Dawno, dawno temu na jednej z łąk mieszkały niezwykłe elfy. Były radosne, roześmiane i uwielbiały zabawy, szczególnie o zachodzie słońca. Unosiły się nad zielonymi trawami, szumiącymi zbożami, wesoło śpiewając.
Kiedy gorące słonko otuli letnie kwiaty, to lata nad polami mały motylek skrzydlaty. Takie ładne, kolorowe, delikatne i tęczowe są motyle. Gdy motyle zobaczymy, przystaniemy na polanie choć na chwilę. Takie ładne, kolorowe, delikatne i tęczowe są motyle. Gdy motyle zobaczymy, przystaniemy na polanie choć na chwilę, choć na chwilę.
Jednak również wśród elfów zdarzają się wyjątki. Pod jednym z niewielkich krzewów mieszkała pewna rodzina. Macocha i jej dwie córki oraz pasierbica, córka zmarłego męża. Córki macochy i ona sama bardzo źle traktowały pasierbicę, dokuczały jej każdego dnia i przezywały. Dziewczyna już od dawna nie słyszała swego prawdziwego imienia, Maja. Okrutne siostry nazywały ją Brudaska, bo wciąż miała przybrudzoną sukienkę od ciężkiej pracy. Brudaska musiała ciężko pracować, gdy tymczasem macocha i jej siostry leżały wygodnie pod krzaczkiem i rozkazywały. Brudasko, przynieś mi więcej zielonych liści, niewygodnie mi. Brudasko, przegoń natychmiast pszczoły i trzmiele, za głośno bzyczą. Brudasko, zasłoń mi słońce, promienie szkodzą na moją jedwabną skórę. Brudaska nie narzekała. Wykonywała wszystkie obowiązki, a kiedy kończyła pracę, tańczyła z wiatrem, wesoło śpiewając. Wszystkie stworzenia bardzo ją kochały.
Pewnego dnia, gdy rodzina Brudaski odpoczywała, a ona porządkowała dom, pojawił się z oddali okrzyk. Uwaga, uwaga! Wkrótce na makowym polu odbędzie się bal. Wszystkie panny w królestwie są zaproszone. Książę elfów wybierze wśród nich żonę. Macocha i siostry oszalały z radości. To ja będę żoną księcia! Wykrzyknęła pierwsza z sióstr. Nie, bo ja, odpowiedziała druga. Och, moje córeczki, na pewno którąś z was książę wybierze. A czy ja też będę mogła pójść na bal? Zapytała Brudaska. Ty? Żartujesz? Nigdy tam nie pójdziesz. Oddawaj skrzydełka. Nie, tylko nie to. Nie zabieraj mi skrzydełek. Nie będę mogła latać nad łąką, proszę. Ale macocha nie słuchała. Odebrała Brudasce skrzydełka. Brudaska siedziała na łące i płakała. Nadszedł dzień balu. Siostry z macochą pofrunęły na makową łąkę z nadzieją, że zdobędą serce księcia. Tymczasem Brudaska siedziała pod krzaczkiem i szlochała. Nagle pojawiła się jej matka chrzestna, wróżka. Co się stało? Dlaczego płaczesz? Chciałabym iść na bal, ale nie mam skrzydełek. Jest mi bardzo przykro. Nigdy nie byłam na makowym polu. Marzyłam o tym.
Nie martw się, pomogę ci, odpowiedziała matka chrzestna wróżka. Wróżka zrobiła kilka kółek nad głową Brudaski i nagle... Jej, jaką mam piękną suknię i skrzydełka! Dziękuję, wróżko! Kiedy Brudaska doleciała nad łąkę pełną maków, wszyscy już tam byli. Macocha i siostry nawet jej nie poznały, tak pięknie wyglądała. Nagle zauważył ją książę. Podszedł do dziewczyny i zaczęli tańczyć. Zakochałem się w tobie, piękna pani. Jak masz na imię? Maja, odpowiedziała dziewczyna. Zostań moją żoną i królową wszystkich elfów. Dobrze, ja też się w tobie zakochałam. I tak kończy się ta historia. Maja i książę bardzo się kochali. Zamieszkali na pięknym makowym polu. A co z macochą i z siostrami? Już nigdy nie nazwały Mai Brudaskiem. I było im bardzo przykro, że tak źle traktowały przyszłą królową.